Chciałbym Państwu wykazać, jak Powiatowy Urząd Nadzoru Budowlanego oraz Wojewódzki Inspektorat Nadzoru Budowlanego, który dokonywał kontroli, nie zauważył na przykład rozbieżności w samowoli budowlanej, chociażby to, że wstawili, że wstawili moi intruzi z mojej wiedzy i zgody jako głównemu najemcy takie właśnie okna bez podziału, a widzimy, że wszędzie są z podziałem. Proszę bardzo. Dziwną sprawą jest to, że się tu u mnie takie okienko, a tu nigdzie nie ma. No ale to już pomijamy. Głównie chodzi o architekturę dzielonego okna. Tutaj widzimy architekturę yy, okna. Te okno jest niepodzielone, wstawione po nowemu, natomiast obok mamy okno, które jest yy, podzielone, jeszcze tak zwane są to po niemieckie. Yy, na uwagę, że tutaj nie Zarząd Miasta Wrocławia, prokuratorzy, sędziowie, natomiast no nie widać yy, jednolitości w oknach, chociażby.